W Gdańsku tradycja publicznego obchodzenia narodowych świąt 11 listopada i 3 maja sięga roku 1978, kiedy z inicjatywy ówczesnych środowisk opozycji demokratycznej, Ruchu Młodej Polski, Wolnych Związków Zawodowych, Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, po mszy w Bazylice Mariackiej organizowane były przemarsze pod pomnik Jana III Sobieskiego, położony w samym sercu miasta, przy Targu Drzewnym, w pobliżu głównej arterii komunikacyjnej, Wałów Jagiellońskich. Rytuały w życiu człowieka i wspólnoty lokalnej czy narodowej pełnią wielorakie, ważne funkcje. Z jednej strony utrwalają i upowszechniają wzory manifestowania wspólnotowego patriotyzmu, bycia razem, z drugiej są szkołą zaangażowania. My, Polacy, nie mamy zwyczaju wspólnego, masowego manifestowania uczuć innych niż religijne. Niełatwo więc motywować i mobilizować szerokie kręgi społeczne do udziału w uroczystościach patriotycznych, szczególnie w dniu wolnym od pracy. W przeszłości uczestniczyłem w różnych wydarzeniach o charakterze patriotycznym. Jako uczeń w czasach PRL-u czy później jako licealista w nielegalnych demonstracjach antyrządowych. Od 1990 roku zaś brałem udział w przywracaniu i wypracowywaniu na nowo rytuałów zbiorowej pamięci w Gdańsku. W ciągu ostatnich 28 lat ukształtował się gdański kalendarz obchodów patriotycznych. I tak w kwietniu na cmentarzu Łotcowickim przy pomniku Golgoty Wschodu czcimy pamięć wszystkich ofiar represji sowieckich, a szczególnie Katynia. 3 maja to święto państwowe, a więc wojewoda pomorski jest organizatorem uroczystości przy pomniku Jana III Sobieskiego. 8 maja, w rocznicę zakończenia II wojny światowej, przy pomniku Tym, co za polskość Gdańska, przypominamy o tragicznym wymiarze wojny i konsekwencjach politycznego podziału Europy po 1945 roku. W sierpniu celebrujemy najbliższe nam w czasie wydarzenia. Rocznicę strajku w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina 14 sierpnia i podpisania porozumienia gdańskiego 31 sierpnia 1980 roku.
We wrześniu spotykamy się aż na trzech uroczystościach związanych z II wojną światową. 1 września na Westerplatte wspominamy tragiczny wybuch wojny, 17 września agresję Związku Sowieckiego na Polskę, 27 września powstanie Polskiego Państwa Podziemnego. Uroczystość 1 września na Westerplatte ma wyjątkowy charakter i już obrosła w historię. W 1999 roku, w 60. rocznicę wybuchu wojny, razem z arcybiskupem Tadeuszem Gocłowskim po raz pierwszy spotkaliśmy się o godzinie 4:45 pod pomnikiem obrońców Wybrzeża z zaproszonymi harcerzami. Niepowtarzalna sceneria i pora uroczystości wzbudziły zainteresowanie rządzących w kraju kolejnych prezydentów i premierów rządu RP. Początkowo kameralna, lokalna uroczystość przez lata urosła do najważniejszego polskiego wydarzenia związanego z upamiętnieniem wybuchu II wojny. Co roku przyciągając mimo nietypowej godziny nowych uczestników. Najbardziej wzruszające były te spotkania, w których uczestniczyli Westerplatczycy, bohaterowie walk 1939 roku. Te symboliczne spotkania były ważnym hołdem składanym ich bohaterstwu, a także wyrazem upamiętnienia tych, którzy w 1939 roku stanęli w obronie naszej ojczyzny. Im wszystkim były one poświęcone. Bohaterom naszej historii dawały radość, możliwość bezpośredniego spotkania z młodzieżą, poczucie wyjątkowości. Niestety, za sprawą ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza uroczystości w 2017 roku miały odmienny i wyjątkowo przykry przebieg. Mimo że wyłącznym organizatorem uroczystości na Westerplatte jest prezydent Gdańska, mimo że wcześniej poczyniono stosowne ustalenia, minister sprawił, iż do apelu pamięci dodane zostały nazwiska kilkunastu osobistości, które zginęły w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem w 2010 roku. I tak, oprócz wspomnienia w apelu obrońców Westerplatte czy walczących w obronie Warszawy w 1939 roku, Macierewicz kazał wymienić nazwiska ofiar katastrofy, między innymi pary prezydenckiej Marii i Lecha Kaczyńskich, z użyciem czasownika polegli, niejako zrównując w ten sposób poległych z bronią w ręku żołnierzy z ofiarami wypadku lotniczego.
Ta manipulacja o ściśle polityczno-ideologicznym charakterze zbulwersowała zarówno środowiska kombatanckie, jak i licznych samorządowców. Należy pamiętać, że apel pamięci towarzyszy zawsze wojskowej oprawie uroczystości. Wyraźna dyrektywa Macierewicza uzależniała asystę Kompanii Honorowej Wojska Polskiego od odczytu apelu smoleńskiego, czyli apelu pamięci w wersji Macierewicza. W ten sposób po raz pierwszy od 1989 roku doświadczyliśmy politycznego szantażu ministra obrony. Dla kombatantów asysta wojskowa ma ogromne znaczenie z naturalnych, emocjonalnych powodów. Z punktu widzenia organizatorów uroczystości, udział Kompanii Honorowej Wojska Polskiego nadaje wydarzeniu wyjątkowość i prestiż. Dlatego apel smoleński stał się w minionych latach przedmiotem tak licznych kontrowersji. Nie inaczej było w Gdańsku. Rezultatem sporów, które zrodziła treść owego apelu, odczytanego w kwietniu 2017 roku przy pomniku Golgota Wschodu, była ostatecznie decyzja kombatantów i osób represjonowanych województwa pomorskiego o rezygnacji z udziału Kompanii Honorowej Wojska Polskiego w uroczystościach na Westerplatte. Kierując się ustaleniami z kombatantami, wiele tygodni przed 1 września powiadomiłem dowództwo Marynarki Wojennej RP o rezygnacji z udziału przedstawicieli wojska w uroczystościach na Westerplatte. Planowałem, że apel w wersji obowiązującej do 2015 roku odczyta harcerz z udziałem specjalnej kompanii reprezentacyjnej Związku Harcerstwa Polskiego. Zapowiadało się, że uroczystość będzie miała lokalny, ale godny charakter. Dosłownie kilka dni przed 1 września gorączkowe działania podjął wojewoda pomorski Dariusz Drelich i dowódca trzeciej flotylli okrętów kontradmirał Krzysztof Jaworski. 31 sierpnia dołączył do nich bliski współpracownik Macierewicza, dyrektor Departamentu Edukacji, Kultury i Dziedzictwa MON Sławomir Frontczak. Wymienione osoby próbowały wywrzeć presję na kombatantów, w tym na Jerzego Grzywacza, prezesa Pomorskiego Okręgu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej oraz na mnie, jako prezydenta.
Chodziło o dopisanie w treści apelu pamięci nazwisk Marii i Lecha Kaczyńskich, a także ostatniego prezydenta RP na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego. W czasie rozmów dowiedziałem się, że podjęto decyzję, iż premier Szydło wraz z innymi przedstawicielami rządu weźmie udział w uroczystościach. Kierując się odpowiedzialnością i będąc człowiekiem kompromisu, z bólem zgodziłem się na dopisanie do apelu nazwisk osób nie mających nic wspólnego z walką lat 1939-1945. Ale postawiłem warunek, że mimo tej zmiany apel będą naprzemiennie odczytywać harcerz i żołnierz, a kompania honorowa harcerzy i kompania reprezentacyjna marynarki wojennej będą wspólnie odpowiadały: są wśród nas. Jakie było moje wzburzenie i rozgoryczenie, kiedy 1 września po cywilnemu ubrany żandarm Wojska Polskiego fizycznie zablokował harcerza zmierzającego do mównicy, by odczytać apel. Umowa została złamana. Admirał Jaworski i dyrektor Frontczak okazali się pospolitymi kłamcami. Po raz pierwszy w długiej historii mojej służby samorządowej doświadczyłem takiej buty ze strony wysokich rangą funkcjonariuszy państwa polskiego. Ten wyjątkowo nieprzyzwoity postępek MON był szeroko komentowany. Ktoś przytomnie zarejestrował telefonem moment zablokowania harcerza przez żandarma. Gdy piszę te słowa, nie jestem pewny, czy w roku 2018 po raz 20 spotkamy się 1 września na Westerplatte o 4:45. Obawiam się, że posłuszny i gorliwy wykonawca woli partii rządzącej, wojewoda Drelich, zablokuje gdańskie obchody wybuchu wojny, że nastąpi nacjonalizacja według PiS naszej patriotycznej uroczystości, że staniemy się świadkami następnej odsłony zawłaszczania przez PiS kolejnych przestrzeni pamięci. Doskonale pamiętam, jak ważne były dla Pawła te obchody uroczystości patriotycznych w Gdańsku, w których zawsze brał udział. Ale taką najważniejszą uroczystością, którą on zainicjował, którą stworzył, były właśnie te poranne w czasie rzeczywistym, czyli o 4:45, obchody momentu rozpoczęcia II wojny światowej na Westerplatte. Pamiętam pierwsze obchody, które opisywał, gdzie nie było aż tak dużo obecnych oficjeli.
Ale była duża grupa harcerzy i harcerek, którzy pięknie stali z pochodniami na drodze wzdłuż pomnika. Paweł był wtedy bardzo przejęty, bardzo wzruszony. Pamiętam, że miała miejsce też taka inscenizacja historyczna, którą przygotowywał redaktor Wołoszański, znany z tego typu inicjatyw. I to robiło podwójnie głębokie wzruszenie. Kolejne rocznice 1 września oczywiście były inne. Zdarzały się rocznice okrągłe, gdzie oprócz polskich najważniejszych oficjeli przybywali też prezydenci innych krajów, Niemiec, Rosji, premierzy. Stało się to miejscem wręcz symbolicznym i bardzo ważnym. Paweł zawsze przykładał dużą wagę do tych obchodów, do tego, żeby pokazywały one, jak ważne jest to miejsce dla Polski, dla Gdańszczan, ale także dla świata, bo tu zaczęła się druga wojna światowa. Pamiętam także jego ogromne zagniewanie, zbulwersowanie, kiedy właśnie w 2017 roku te obchody zostały zaburzone przez to, co przed chwilą przeczytałam. Paweł kończy tutaj na roku 2018. Ja tego roku również byłam z nim na Westerplatte. Były to już obchody ponownie smutne. Nie było łatwo przebić się przez kordon wojskowy, który był niezbyt życzliwy dla urzędującego prezydenta, niejako gospodarza miejsca. Wtedy po raz ostatni udzielono Pawłowi głosu na Westerplatte i były to ostatnie uroczystości organizowane przez miasto Gdańsk.